Siemano wariaty, dzisiaj przeprowadzam kuchenne destrukcje Magdy Gesler, tej małej, grubej blondyny z oklejonymi włosami. Ta, która wszystkim mówi, jak mają żyć i gotować. Zobaczycie, jak u niej w knajpie, jaki jest syf. Chodź, chodź, pokażę ci i gwarantuję, że za chwilę powiesz, o kurwa, ale syf. Ale najpierw zobacz te menu, które odstrasza turystów. Wszyscy przechodnie podchodzą tutaj z ciekawości zobaczyć te menu. Ale w menu nie ma nic ciekawego, tylko ceny odstraszają, 90 zł za rybę. No i tak wszystkich odstraszają, a myślą, tak jak ja, że może powinienem przyjść tutaj w garniturze albo ubrać ładną sukienkę i jeszcze pewnie będę 3 godziny czekała na stolik. Ale nie, pokażę ci teraz nagą prawdę. Chodź, chodź, pokażę ci, jaki tu jest syf. Zobaczysz, dlaczego tu jest pusto i nie ma klientów.
Flaki. Co wy na to, żeby nakarmić dzisiaj wszystkich flakami? Wtedy się zesracie wszyscy i nikt nie będzie pracował?
Z kamerą wśród zwierząt Magda Gesler.
Sandacz jest mrożony?
Oj, nie tylko sandacz może okazać się mrożony. Kolejna potrawa będzie jeszcze łatwiejsza w przygotowaniu. Powstaje metodą słoiczku otwórz się na bogato.
Wygląda strasznie. Niech pani to zabierze, to śmierdzi gównem. Jagody? Buraki? Nie masz ambicji?
Szkoda, że nie czujecie, jak cuchnie.
No nie, nie jest to świeża golonka na pewno.
A to pokażę wam, jak w restauracji Polka Magdy Gesler na ulicy Świętojańskiej 2 w Warszawie jest brud, smród i ubóstwo. Najlepiej tu przyjść w ubraniu roboczym prosto z budowy, bo się można przykleić do fotela. Jedzenie to już biega po stole po ostatnich 5 klientach. Pajęczyny takie, że strach się bać. Uważaj na pająka, bo ci może wpierdolić tuńczyka z tymi suszonymi ziemniakami. A ten spleśniały pstrąg z kwaśną marchewką w occie. Ble. I za taką potrawę musisz zapłacić jej 89 zł. Jedzenie dupy nie urywa, ale portfel tak. A portfel kelnerski pamięta jeszcze PRL. Już się rozpierdala ze starości. Ja myślałem, że tutaj trzeba przyjść w marynarce, czekać godzinę na stolik, a zobacz, że jest pusto, bo jest tu brud i smród.
Pora zatem na wizytę w jaskini lwa.
A w jaskini lwa, jak widzisz na własne oczy, brud i smród.
Nie wiem skąd, ale takiego smrodu dawno nie czułam.
Jest lato i upał, te przyklejone kupy, zżygać się można.
To wstyd. Masakra, jak taka restauracja może się tak hańbić. Prowadzone przez ludzi, którzy chyba nie mają zielonego pojęcia o kuchni. Restauracja zapowiadała się dobrze. Jedzenie przeciętnie dobre. Skandal.
Magda, czy ty kurwa nie masz ambicji?